Ta konferencja dzisiejsza poprzedza złożenie przez nas już wniosku do komisarza wyborczego o przeprowadzenie referendum. Za chwilę powiemy Państwu, jaka jest ilość podpisów, które złożyli mieszkańcy, a my jako grupa inicjatywna w ich, w ich imieniu te podpisy przekażemy. W dzisiejszym spotkaniu uczestniczą oprócz mnie, jestem, przypomnę, przewodniczącym Włocławskiej Solidarności Janusz Dębczyński, pani radne, panie radne Olga Krót-Chorąziak i pani Ewa Szczepańska, pan radny Jarosław Chmielewski, panowie Jacek Lebiedziński i Janusz Krakowski. Dzisiaj z uwagi na to, że niektórzy mają swoje jak gdyby plany i urlopy, Cała, cała grupa inicjatywna nie jest reprezentowana, ale chcę Państwa uspokoić, że wszyscy podpisali się pod wnioskiem. Nie uczestniczą dzisiaj z tych powodów urlopowych i wyjazdowych pani Elżbieta Bańka, pan Maciej Gawrysiak, który jest naszym pełnomocnikiem, i pan Wojciech Prokopowicz. Proszę Państwa, dzisiaj w historii naszego miasta jest bardzo ważne wydarzenie, bo tak jak mówi Konstytucja, władzę sprawuje się za pomocą przedstawicieli wybranych przez naród lub naród sprawuje tą władzę bezpośrednio, czyli przez taki akt obywatelski, jakim jest referendum. My z takiego aktu upoważnieni podpisami blisko piętnastu tysięcy mieszkańców Włocławka chcemy skorzystać i ci wszyscy, którzy twierdzą i mówią, że jest to działanie niepoważne czy szkodliwe, to ci po prostu ludzie sami szkodzą, tak mówiąc takimi i wydając takie oceny, sami szkodzą demokracji, jaką w Polsce posiadamy i z której dość powszechnie nasi obywatele zaczynają korzystać, bo w tej chwili jest przeprowadzanych już chyba jedenaście referendum w naszym kraju, między innymi w pobliskim Gostyninie chyba odbyło się wczoraj. Więc tytułem wstępu ja mam tyle. Teraz proszę o zabranie głosu Jarosława Chmielewskiego. Proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Proszę państwa, otóż historyczna chwila w naszym mieście. Po raz pierwszy mieszkańcy zdecydowali o tym, żeby złożyć wniosek o referendum w sprawie odwołania prezydenta. Ta grupa inicjatywna, która tutaj przed państwem zawiązała się blisko sześćdziesiąt dni temu, przystąpiliśmy do zbierania podpisów. Okres niebywale trudny, bo okres wakacyjny, więc wiele osób wyjechało, wiele osób nie, nie mogło się podpisać, mimo tego, że, że chciało. Taką takie podpisy złożyć, ale i tak sześćdziesiąt procent więcej niż wymagany próg to myślę, że ogromny sukces i tutaj chciałbym w imieniu nas wszystkich podziękować wszystkim, którzy tą grupę, ten wniosek o referendum poparli. Myślę, że teraz zachęcam do tego, żeby jak już zostaną, zostanie rozpisane te, to referendum, zachęcam do tego, żeby pójść i odwołać szkodliwie działającego prezydenta Andrzeja Teodora Pałuckiego. Dziękuję.
Proszę Państwa, ten nasz wniosek jest złożony tydzień wcześniej. Prosił Jacka Lebiedzińskiego, żeby powiedział, dlaczego wcześniej chcemy złożyć ten wniosek niż wymagany ustawowo termin.
Witam Państwa. Ja może powiem dokładną, podam dokładną liczbę zebranych głosów, żeby Państwo mogli to co do jednego podpisu zapisać. Jest to cyfra czternaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dwa podpisy. Trzymam tutaj taką kopertę z uwagi na to, że jeszcze z samego rana dzisiaj spłynęło sto dwadzieścia dziewięć podpisów. Dlaczego terminy? Dlaczego wcześniej? Dlaczego powiedzmy moglibyśmy zbierać ustawowo do piątku, a składamy wniosek wcześniej? Jest w naszym kalendarzu, jest w naszej tradycji święto Wszystkich Świętych. Jest to pierwszego listopada. Obawialiśmy się, że trzeciego listopada, jako ten ostateczny termin, może zostać wyznaczona data referendum. Mamy taką głęboką nadzieję, że składając tydzień wcześniej ten wniosek wraz z podpisami do komisarza wyborczego, unikniemy tego terminu i referendum zostanie rozpisane dwudziestego, ewentualnie dwudziestego siódmego października. Żywimy, żywimy głęboką nadzieję, że, że, że tak się stanie. Hmm. Oczywiście mogą zadziałać tak zwane siły zła, tak jak wszędzie, i mogą ewentualnie pojawić się protesty. Będzie to również historyczny moment, historyczna chwila w dziejach Włocławka, że ewentualnie taki protest może zostać złożony. Zobaczymy, kto taki protest złoży pierwszy i jaką podstawę prawną będzie miał e, tego typu protest. Mam głęboką nadzieję, że my, jako mieszkańcy Włocławka, nie jako partie polityczne, chcę stanowczo podkreślić, że jest to inicjatywa obywatelska, nie jest to inicjatywa partyjna, nie jest to inicjatywa zemsty partyjnej, jest to inicjatywa obywateli. Prawie piętnaście tysięcy obywateli miasta Włocławka podpisało się. My zebraliśmy się przy tym stole jako obywatele, nie jako partie. Także jeżeli mogę z tego miejsca Państwa serdecznie poprosić o to, żeby informacja w świat poszła, że jest to inicjatywa obywatelska, a nie inicjatywa partyjna. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Proszę Państwa, Chcę tylko krótko przypomnieć kalendarium, bo spotkaliśmy się tutaj całą naszą grupą dziewiątką z Państwem trzynastego czerwca, gdzie poinformowaliśmy za Państwa pośrednictwem społeczeństwo naszego miasta o tym, że zawiązała się taka grupa inicjatywna, która chce właśnie doprowadzić do tego, by skrócić kadencję prezydenta Andrzeja Pałuckiego przed upływem kadencji. siedemnastego czerwca takie zawiadomienie o tym, że mamy taki zamiar, złożyliśmy do prezydenta i jednocześnie do komisarza wyborczego, a podpisy zaczęliśmy zbierać od osiemnastego czerwca, wtedy kiedy, jak Państwo zapewne pamiętają, była pikieta związków nauczycielskich w naszym mieście pod Urzędem Miasta. I mieliśmy czas do szesnastego sierpnia. Z tego czasu do końca, tak jak tu już mówił kolega Jacek, żeśmy nie korzystali. Chcemy złożyć właśnie wcześniej, żeby również dać możliwość mieszkańcom wzięcia udziału jak najszerzej i jak największą liczbą w referendum, bo uważamy, że mieszkańcy mają prawo wyborcze, mają prawo decydować o swoim losie i nie wszyscy muszą się ślepo zgadzać z tym, co reprezentuje prezydent i jego ekipa. Czy ktoś...
Dodam, przepraszam, że referendum, referendum to jest najczystsza forma, uważam, i wielu, wielu, wielu mieszkańców Włocławka, referendum to najczystsza forma demokracji. To nie jest nasze widzimisię, to nie jest zapis prawny, to jest obowiązek mieszkańców. W momencie, kiedy dzieje się coś źle, w momencie, kiedy jest źle w mieście, mieszkańcy powinni podjąć taką inicjatywę i taką inicjatywę we Włocławku podjęto. Ludzie, którym leży na sercu dobro Włocławka, podjęli taką inicjatywę, powołali się, zebrali prawie piętnaście tysięcy podpisów. Dzisiaj składamy je u komisarza.
Proszę bardzo, pani radna.
Proszę Państwa, ja powiem e, tak, do tego roku w Polsce było powszechne przekonanie i właściwie e, taki wobec tego e, przekonania bezradność. Chodzi tutaj już e, o to, że w ciągu tych minionych przeszło dwudziestu lat nie dochowaliśmy się tak zwanej obywatelskości, społeczeństwa obywatelskiego, społeczeństwa, które jest zainteresowane poza przynależnością do partii. My jesteśmy jednym z takich kul śniegowych w szeregu, które ruszyły w Polsce. I to jest wydarzenie na miarę jednego z najważniejszych, jeżeli chodzi o historię współczesną tą ostatnich lat naszego miasta. W tych pudełkach nie są tylko papierowe kartki z podpisami. W tych pudełkach jest też Włocławek.
To nie jest tak w naszym mieście, że jest na rządzenie i na zajmowanie się najważniejszymi wydarzeniami, decyzjami tylko i wyłącznie Andrzeja Pałuckiego i jego zaplecza partyjnego S L D. Mieszkańcy Włocławka poczuli się obywatelami, a obywatel zawsze interesuje się tym wszystkim, co się dzieje po, po jego, ponad jego osobistymi sprawami. I to jeszcze raz i bardzo będziemy mocno podkreślać w kampanii wyborczej, ponieważ już od jutra tak naprawdę zaczynamy rozmawiać, rozmawiać z mieszkańcami i rozmawiać również z Andrzejem Pałuckim, jakim był według nas, był według nas prezydentem do tego czasu, kiedy już powiedzieli mieszkańcy dosyć.
Śmiesznie.
To jest to nasze hasło dosyć. Na tych plakatach, których tak się bał i boi prezydent miasta, a dlaczego się boi? Tutaj wypisaliśmy takich dziesięć zasadniczych dosyć, powodów dosyć.
Powodów.
A boi się dlatego, że nawet nie był w stanie honorowo wywiązać się z obowiązku prawnego wywieszenia tych plakatów w Urzędzie Miasta i w innych budynkach Urzędu Miasta na innych ulicach.
W miejscu, który nie został.
Jest pytanie, na początku mamy, czego się boi Andrzej Pałucki, który zbudował monopol władzy we Włocławku? Będziemy pytać, ale jednocześnie będziemy prezentować program, bo to jest istota tego referendum.
Proszę Państwa, nasze obywatelskie działanie w sprawie referendum nie jest odosobnione w całej Polsce. Tak jak już na początku mówiłem, mieszkańcy zaczynają się interesować i korzystać z tych możliwości, jakie nadaje prawo. Powstaje szereg stowarzyszeń, które się tym zajmują, między innymi Zmieleni kropka p l, czy takie stowarzyszenie Obywatele Decydują. Instytut Spraw Publicznych na ten temat miał debatę w ostatnią sobotę w Łodzi. Ja z szefem tego instytutu rozmawiałem w piątek w Warszawie i będzie inicjatywa również taka obywatelska, by te referenda usankcjonować, bo jak wiemy, prezydent z uwagi na to, że chce bronić pewnie stołka pani prezydent Warszawy, próbuje ograniczyć pewną, jak gdyby, czy podnieść próg osób, które są wymagane do tego, by referendum było skuteczne. Natomiast działania obywatelskie idą w tym kierunku, że jeżeli jest, jest już projekt konkretnej ustawy, to że w przypadku na przykład, gdy pod tą ustawę podpisze się od pięciuset tysięcy do miliona obywateli, to wtedy to referendum nie jest już do takiej fakultatywnej decyzji Sejmu, czy ono ma się odbyć, czy nie, tylko będzie to wtedy decyzja obligatoryjna i w tym kierunku, myślę, nie powinniśmy się bać iść jako społeczeństwo obywatelskie, tylko właśnie ten bezpośredni sposób sprawowania władzy przez mieszkańców jest dla tych mieszkańców, myślę, najbardziej korzystnym rozwiązaniem, bo jeżeli tego nie będzie, to powstaje taka sytuacja, jak już tutaj mówiła pani radna, że jest pewien monopol władzy, który jest bardzo ciężko przełamać i państwo, i wielu mieszkańców wie, z jakich względów ja tutaj na ten temat nie będę się powtarzał.
Budowany był przez lata całe.
Ja tylko na,
Chciałabym jeszcze... Tak?
Tak, bardzo proszę.
może ja na samo zakończenie
Dobrze.
Pani.
powiem, Szanowni Państwo, do wszystkich mieszkańców Włocławka. Uszanujmy zasady demokracji i uszanujmy odrębność zdań, jakie posiada druga strona, bo poprzez zbieranie podpisów, poprzez rozmowę z mieszkańcami naprawdę jesteśmy o wiele bogatsi, dowiedzieliśmy się dużo, dużo ciekawych rzeczy, których chcielibyśmy przekazać to panu prezydentowi, a jednocześnie chcielibyśmy to wdrożyć później w przyszłości. Także uszanujmy zdanie innych. Dziękuję.
Dziękuję. Myślę, że jeszcze tutaj pani Olga, ale zanim pani Olga powie, to tu już była mowa o tym, koledzy mówili, że jest okres wakacyjny, że jest trudniej jak gdyby zbierać te podpisy, ale też spotykaliśmy się z takimi opiniami mieszkańców, wielu mieszkańców, w jakiś sposób mniej lub bardziej powiązanych chociażby poprzez pracę w Urzędzie Miasta czy w jednostkach zależnych, że ci ludzie podlegają pewnej presji i po prostu bali się złożyć podpis, chociaż my mówiliśmy i ze strony komisarza wyborczego jest zapewnienie, że jest ta anonimowość i prezydent nie będzie miał jak gdyby wglądu do tego, kto podpisał się pod tą listą, to mimo to jest pewna bojaźń i pewna presja wśród mieszkańców, ale myślę, że tą bojaźń będziemy w stanie przełamać w trakcie tej kampanii referendalnej, którą za chwilę będziemy prowadzić.
Przepraszam, przepraszam Janusz, ale myślę, że przełamaliśmy tą bojaźń. Ona być może była. piętnaście tysięcy podpisów mieszkańców.
Zgadza się, no ale, ale jakaś część mieszkańców na pewno by się podpisało, dużo więcej ludzi, gdyby, gdyby tej bojaźni pewnie nie było.
Oczywiście, tak, tak, tak. E, no trzeba by było powiedzieć, że podczas zbierania podpisów um, musieliśmy w niektórych przypadkach informować, że te karty nie będą w jakikolwiek sposób oglądane przez prezydenta czy podległych mu urzędników, że to jest sprawa tylko i wyłącznie komisarza rządowego i pełnomocników inicjatywy obywatelskiej.
Natomiast
Ale przy tej okazji, jak już Tutaj było powiedziane, chciałabym poinformować Państwa, że otrzymaliśmy poparcie od organu, który jest chyba najbardziej obiektywny, a mianowicie Rzecznika Praw Obywatelskich. Pani profesor Lipowicz w swoim wywiadzie parę dni temu, wymieniając Włocławek trochę na szerszym tle, określiła, że jest to rzecz, na którą między innymi właśnie Rzecznik Praw Obywatelskich czekała. Te inicjatywy wy, wypływają właśnie od obywateli. I to jest ten pozytywny element tego ruchu, który widzi, widzimy wszyscy i ona też w Polsce. Także poparcie Rzecznika Praw Obywatelskich dla kolejnego etapu demokratyzacji. To jeszcze raz powtórzę, co nie udało się tak naprawdę do tego roku w tych minionych przeszło dwudziestu latach.
Proszę Państwa, pomału będziemy finalizować naszą konferencję. Jeszcze raz dziękujemy bardzo za udział. Dziękujemy również naszym mieszkańcom, którzy poparli ten wniosek i zachęcamy i apelujemy do tego, by w wyznaczonym terminie przez komisarza wyborczego wzięli gremialnie udział w referendum i się opowiedzieli za odwołaniem przed końcem kadencji prezydenta Andrzeja Pałuckiego. My za chwilę te pudła, w których są podpisy mieszkańców, weźmiemy i przejdziemy przez miasto, by zanieść je do komisarza wyborczego wraz ze stosownym wnioskiem i załącznikiem. I Państwo, jeżeli macie takie życzenie, ochotę, to zapraszamy Was, żebyście nam towarzyszyli.
W tą drogę demokracji.
Niech mieszkańcy zobaczą.
Droga demokracji.
Ja jeszcze
To nie jest droga krzyżowa, także
<laughs> Demokracji.
myślę, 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 że jeszcze konferencja bez pytań dziennikarzy to tak
i ani nie ostatnia, także...
No.
jakby jajko bez soli, także
No dobrze.
Dokładnie,
bardzo proszę, jeżeli
Jak Państwo mają...
dokładnie. To pytanie, które musiało zapaść, ponieważ już po
Zapraszamy.
Właśnie zapomniałem.
Włocławku krąży informacja, że dokonaliście Państwo wstępnego podziału funkcji, a zatem pan
O.
No, mówiłam.
Lebiedziński ma zostać wiceprezydentem, pan Dobczyński ma zająć się
O.
To nie dzisiaj.
wodociągami, pan Bieńkowski Saniko.
O.
Pytanie, jakie jeszcze funkcje rozdzieliliście, no i kto będzie waszym kandydatem na prezydenta?
A dla mnie też jest funkcja.
Pytanie zadaje kobieta, oczywiście pomijając kobiety w tych funkcjach.
No.
No to już jest odpowiedź, jak adekwatne są do sytuacji te krążące informacje.
Nie no, ja tego nie będę komentował, bo to jest
powiem tak, wymienione zostało moje nazwisko.
No, no,
żenujące.
Pierwszy raz słyszę.
Ja też pierwszy raz słyszę.
Pierwszy raz słyszę. A kto miałby być prezydentem i jeszcze ewentualnie drugim wiceprezydentem?
też.
Bo...
A właśnie to pytanie do panów.
Aha.
Mhm.
No nie, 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 nie słyszałem.
Naszym, my jesteśmy, my jesteśmy grupą obywateli, która zebrała się po to, by umożliwić mieszkańcom przeprowadzenie referendum w celu odwołania prezydenta miasta Andrzeja Pałuckiego przed zakończeniem kadencji.
Nie, nie słyszałem takiej plotki nawet.
Absolutnie tutaj nie ma żadnego, żadnych plotek ani insynuacji kto, gdzie, co i tak dalej, bo po prostu najpierw musi być wykonany pewien plan i pewna praca, a później nad tym, jak kto będzie sprawował urząd w przypadku, gdy referendum będzie skuteczne, no to już będzie rola premiera i ze względu na kalendarz, który jest taki dość ograniczony, bo szesnastego chyba listopada przyszłego roku dwa tysiące czternastego jest termin wyborów samorządowych, to premier może rozpisać wcześniejsze wybory, a nie musi, może wyznaczyć osobę, która będzie sprawowała urząd prezydenta i to ucina wszelkie spekulacje na temat tego, czy ktoś z nas
Tak.
Podziału stanowisk.
ma jakieś aspiracje i stanowiska. My mamy swoje stanowiska, mamy co robić i, i, i myślę, że każdy z nas odnajduje się w życiu i jak będzie chciał ktoś z tej grupy kandydować gdziekolwiek, no to pewnie będzie to robił. Natomiast takie plotki, no to są tylko plotki, no. Trudno.
Wszystkich nas, tak?
Ja też mam tak w aspekcie, w aspekcie plotek, bo praktycznie od początku lipca krążyło, po mieście krążyły, że tak powiem, informacje o horrendalnych kwotach. Ja chciałem zapytać Państwa, czy płaciliście wolontariuszom za zbieranie podpisów?
Wolontariusze mieli płacone za wodę, za zniszczone obuwie, a nie za podpisy. To były koszty, które, to były koszty, które
Nikt nie kupował głosów na ludzie
Ja nie, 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 nie
A
ponieśliśmy
pytam o kupowanie głosów, tylko że na przykład no, było, że pięćdziesiąt złotych za dzień zbierania albo złotówka za podpis.
gdybyś, tak? Mhm.
za podpis. Nie, nie było czegoś takiego. Nie było czegoś takiego.
Gdybyście Państwo przynajmniej raz wybrali się z taką wycieczką za grupą inicjatywną, poszczególnymi członkami, to moglibyście Państwo spotkać nas i na ulicach wewnątrzosiedlowych, na ulicach głównych, na przystankach. Mnie na przykład na Starym Mieście, mieszkanie po mieszkaniu, mieszkanie po mieszkaniu. Nie sądzę, żebym sama sobie za cokolwiek płaciła.
Panie, panie, panie redaktorze, ja bardzo dziękuję za takie wnikliwe pytanie, jakie pan postawił. I ja mam nadzieję, że takie pytania i mnóstwo takich pytań zada pan osobom, które biorą złotówkę, chociażby z budżetu tego miasta.
prezydentowi.
Bo w tej chwili padło to pytanie do, o portfele osób, które jakby są obywatelami. Nie pobierają z budżetu tego miasta ani jednej złotówki. Ja mam taką głęboką nadzieję do wszystkich państwa dziennikarzy, że będziecie wnikliwie pytania zadawać osób, które pobierają horrendalne wynagrodzenia z budżetu tego miasta, na które my wszyscy, jak tutaj jesteśmy, składamy się, a po prostu robią tak niewiele, tak niewiele, że gdyby je puścić na miasto na zbieranie podpisów, to podejrzewam, że po dwóch miesiącach przynieśliby dwa podpisy.
I w tych...
Ta kampania, którą robimy, ją finansujemy z własnych środków. Z własnych środków, nas, tej grupy.
Jeszcze raz podkreślamy, no to będzie dosyć trudne, żeby przyjąć obywatelskość postępowania.
Wszystko.
Naprawdę proszę się bardzo dobrze skupić na takim oglądaniu nas właśnie pod kątem, że obywatele, piętnaście tysięcy, blisko piętnaście tysięcy osób chce zabrać głos i podjąć decyzje, słuszne decyzje dla miasta Włocławek.
Kochani, dyscyplina partyjna niszczy to miasto, niszczy jakikolwiek samorząd. Samorząd. Miasto ma się samo rządzić. Jego mieszkańcy mają rządzić w tym mieście, nie grupa partyjnych kolegów.
Czy są jeszcze, proszę Państwa, pytania?
Tak.
Tak? To proszę.
Chciałam zapytać o frekwencję.
Proszę.
Jaka musi być frekwencja, żeby referendum było tak?
Referendum było skuteczne. No wy,
No trzy
Tak.
wynika, że dwadzieścia tysięcy trzysta chyba tam
piąte to jest w granicach dwudziestu.
trzysta, no więc dwadzieścia tysięcy.
dwanaście osób y, musi wziąć udział, y,
No.
Żeby było
Powinno wziąć
Tak.
wiążące.
udział.
powinno wziąć udział po to, żeby referendum było skuteczne.
Gdyby ta kula śniegowa, bo Państwo musicie wiedzieć, że jeszcze dzisiaj tutaj było kilkadziesiąt podpisów dostarczanych, że jeszcze zdążymy.
Pewnie jeszcze, jeszcze spłyną, bo jak, jak znam życie, to...
I tak, jeszcze, jeszcze mogą spłynąć, no ale niestety to będzie i tak dla nas ważne będą głosy, bo wyobrażamy sobie, że te osoby będą brały później udział w wyborach, ale to jest właśnie ten efekt, że początek był taki troszeczkę patrzenia na nas, a teraz jest to, jak ja mówię, kula śniegowa, która się toczy, toczy, toczy.
Czy te czternaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dwa głosy to są w tych, w tej liczbie są te doniesione dzisiaj?
Mhm.
Czy
Tak,
Dopisana jest oczywiście, tak.
Tak,
To jest,
tak, tak. Tu jest
to jest, to jest to.
w kopercie jest sto dwadzieścia dziewięć podpisów, która
jeszcze właśnie koperta. E, naprawdę my mówimy e, prawdę bez kamuflażu.
Proszę bardzo, jeszcze są podpisy.
nie sposób, pani redaktor, było odmówić niedoliczenia tych głosów, pomimo tego, że oficjalna informacja poszła, że zbieramy do niedzieli, ale to są osoby, które zbierały w niedzielę, a po prostu dzisiaj rano, dzisiaj rano
No mówię, no termin oficjalny jest do szesnastego
Tak.
doniosły listy.
sierpnia, prawda?